Dzisiaj sześciu twórców gier spróbuje stworzyć grę, ale bez żadnej komunikacji między sobą. Twórcy mogą usuwać i zmieniać pracę innych, więc mogą powstać spore zwroty akcji. Jak to będzie działać? Na początku ja przesyłam pierwszemu twórcy pusty projekt, który może rozwijać w dowolnym kierunku, a później ja wysyłam grę kolejnym uczestnikom bez mówienia, o co w niej chodzi. Żeby nie było za łatwo, każdy twórca ma ograniczony czas.
No hejka, witam. Moim zadaniem było wyznaczenie drogi tego projektu, ponieważ byłem pierwszy. No i moim pierwszym pomysłem były szachy trzy D, powiedzmy z jakimiś laserami, no coś ciekawszego niż zwykłe szachy trzy D. Jednak w sumie szybko od tego pomysłu odszedłem, ponieważ wydawał mi się zbyt nudny. No i cofamy się do początku i wymyśliłem coś jeszcze ciekawszego. Wydaje mi się, że dużo ciekawszego niż te szachy, a mianowicie ekran jest podzielony na cztery części. Na każdej z tych części mamy jedną postać. Każda z tych postaci porusza się z różnymi prędkościami i naszym zadaniem jest przejście mapy. A żeby było jeszcze ciekawiej, dodałem licznik, czyli każda z tych postaci ma jakiś swój czas, w którym możemy zatrzymać jej ruchy. Czyli na przykład teraz, jak widzicie, w lewym górnym rogu czas w prawym dolnym rogu maleje i ta postać się nie rusza, a wszystkie inne postacie się ruszają. I możemy na przykład trzy postacie naraz zablokować. No i taki projekt przekazuję kolejnej osobie. Mam nadzieję, że nie będzie on ciężki do ogarnięcia, więc trzymam kciuki. Powodzenia.
Siema, ja jestem Terra i robię gry, tego nikt się nie spodziewał. YouTube, Twitter, Steam, no wiadomo, o co chodzi. Jestem drugi w kolejce, jeżeli chodzi o robienie tej gierki, więc teoretycznie powinienem ją rozwijać czy coś takiego, ale odpalamy projekt i jakby moim pierwszym pytaniem jest, co autor miał na myśli. Rozumiem, że chodzi o parkour, w którym sterujemy czterema osobami, możemy je zatrzymać na jakiś czas. Widzę w tym pomyśle parę dużych problemów. Jeden to oczywiście to, że gra jest trzy D. Pomijając ten fakt, na start zmieniłem postacie na kefir. Czemu? No, no bo tak. Przede wszystkim nikomu nie będzie się chciało raczej robić animacji dla humanoidalnych postaci. Po drugie myślę, że są brzydkie i elo. Kolejną sprawą są cztery postacie. Myślę, że cztery to za dużo. Nie sądzę, by był czas na designowanie czterech parkurów dla każdej postaci. Plus system zatrzymywania jednej z nich jest strasznie dezorientujący. Naprawdę, dobre pół godziny mi zajęło ogarnąć, co się dzieje i czemu jak klikam jakieś przyciski, to niektóre postacie się poruszają, niektóre nie. Pozostawiłem dwie postacie tak, aby zachować sens gry, ale go uprościć. Dość typowa mechanika, czyli po prostu skalowanie projektu. Ogólnie z jakiegoś powodu postacie skaczą raz na dziesięć kliknięć, a poprzedni dev napisał je używając komponentu Character Controller, którego nie znam po prostu. To więc przepisałem kod tak, aby postacie działały na Rigid Body, czyli fizyce oferowanej przez Unity. W międzyczasie rozbiłem wszystkie funkcjonalności na poszczególne skrypty, tak aby zachować czysty kod, łatwy do edycji dla następnych devów i żeby szybciej im zajęło ogarnięcie, co się dzieje. Dobra, Teraz przechodzimy z części nudnej do jeszcze nudniejszej, czyli części z nowymi mechanikami. Aby zrobić dobry parkour, trzeba mieć dobry movement postaci, czego raczej nie mamy. Tak więc zmieniłem lekko koncepcję parkouru i jest teraz to parkour z elementami zagadek logicznych. W uproszczeniu mamy dwa kefiry, jeden czerwony, drugi zielony oraz dwa tory przeszkód. Czerwony może wchodzić w interakcję z czerwonymi elementami, a zielony z zielonymi. Pierwszym obiektem jest skrzynka. Czerwona skrzynka może być tylko pchana przez czerwonego, całkiem logiczne, ale jej pozycja jest synchronizowana z torem zielonego. Tak więc czerwony musi ją przepchać, tak aby zielony mógł się po niej po prostu wspiąć. Dalej jest guzik, gdy odpowiedni kefir skontaktuje się z guzikiem, ten uruchamia część mapy, która wcześniej była niewidoczna dla drugiego gracza, czyli na przykład most dla czerwonego uruchamia zielony, klikając, wstając, czy jakkolwiek tam dotykając guzika. Dodałem też guzik resetu, który synchronizuje ponownie postacie oraz resetuje im timery. Dodałem jeszcze parę głupot, jak jakieś napisy, tak żeby następni devowie szybciej ogarnęli, o co chodzi, animacje kefirów i to tak próbowałem je zrobić jakieś fajniejsze, ale niezbyt mi wyszło, partikle i tak dalej, coś tam pozmieniałem w kamerze, no nieważne. Kończy mi się czas, więc design leveli i wygląd gry pozostawiam innym game devom. Wiem, że trochę zmieniłem koncept gry, ale mamy mało czasu, a żeby gra była chociaż w jakimś minimalnym stopniu dopracowana, to po prostu pomysł musi być mały. A, no i zapraszam na YouTube'a, Twittera, Steam, wiadomo, o co chodzi.
Witam, witam, tutaj Bochiman. Przechodząc do filmu, dostałem pliki do gry, coś się zepsuło podczas importowania projektu. Jak zawsze szukałem rozwiązania przez jakieś dwadzieścia minut, nie znalazłem go i postanowiłem zrobić sobie przerwę. Mija tydzień. Dostając wiadomości z zapytaniem, czy już kończę, uświadomiłem sobie, że chyba powinienem wrócić do pracy i otworzyłem projekt ponownie. Wyszło, że byłem głupim kretynem, bo rozwiązanie cały czas było napisane prosto na prompcie, który wyskoczył. Wystarczyło zaktualizować niedziałający asset i wszystko zaczęło działać. Ach, to było takie proste. Przechodząc do projektu, to strasznie nie pasowało mi umiejscowienie kamery, było zdecydowanie zbyt statyczne i tutaj musiałem podjąć naprawdę ciężką decyzję, bo obecny system zajmujący się kamerą to potocznie zwany Tank Control, czyli system używany przez jedną z najlepszych gier wszechczasów, czyli Bubsy trzy D. I tutaj miałem gigantyczny dylemat, czy zostać przy systemie używanym przez same Bubsy trzy D, czy zmienić go na coś prostszego i po naprawdę długim debatowaniu z samym sobą postanowiłem to zmienić. I tak oto zdecydowałem się na stałą kamerę umiejscowioną w wybranych wcześniej miejscach. Mam nadzieję, że tą decyzją nie zniszczyłem czegoś, nad czym poprzednie osoby pracowały jakoś długo. Po tej zmianie sterowanie kefirem działa, ale źle. Więc wykorzystując umiejętności nabyte przy moich poprzednich kreacjach, napisałem od nowa skrypt odpowiadający za poruszanie graczem, tak by działał z nową perspektywą. Poszło na to całkiem sporo czasu, no ale nie powiecie, że nie było warto. Patrzcie, jak nasze dwa kefiry ładnie zasuwają. Tylko teraz będzie to tylko jeden kefir na raz. Gdyż zdecydowałem się na zmianę systemu kolejki, tak by tylko jeden kefir był sterowany przez gracza i jednocześnie usunąłem cały system czasu, jaki gracz mógł spędzić, blokując jednego kefira przy poruszaniu się.
Zapewne naraziłem się tym ruchem na nieprzychylne komentarze, bo pewnie jest to jedna z ważniejszych mechanik, które pierwsza osoba chciała umieścić w projekcie, ale szczerze, według mnie jest to trochę nieintuicyjne, więc idąc za ciosem, od teraz kamera aktywnego kefira zajmuje więcej miejsca na ekranie, bo jakby na to nie patrzeć, po co byłaby nam kamera nieaktywnego gracza? Biorąc pod uwagę fakt, że ta zmiana trochę wpływa na widoczność tego, gdzie obecnie znajduje się nieaktywny kefir, dodaję też coś w rodzaju jego cienia w części obecnie aktywnego gracza, powinno to ułatwić jego orientację w poziomie podczas gry. Ostatnia rzecz, za którą się zabrałem, są ruszające się platformy, które działają, może mają parę niedociągnięć, jak to, że mogą wepchnąć cię pod mapę, czy to, że gracz podczas skoku nie zatrzymuje prędkości, jaką daje mu platforma, ale to coś, co mam nadzieję naprawią już następne osoby. No więc bardzo dziękuję za obejrzenie mojej wstawki i życzę miłego oglądania reszty filmu. A i też lekka autopromocja. Zapraszam do mojego itch kropka io i zaobserwowanie mnie. Może dalej nie ma to zbyt dużo ciekawych projektów, ale prawdopodobnie do końca któregoś roku, chyba nie tego, pojawi się tam jakiś całkiem ciekawy projekt, także zapraszam.
Siema wszystkim, tutaj Bartek z BarrelHead Games. Ograłem projekt i mogę powiedzieć jedno, nie mam bladego pojęcia, co tu się dzieje. Czemu gramy jako dwa kefiry? Kto to w ogóle wymyślił? Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, jest usunięcie kefiru, ponieważ przeszkadzał mi w mojej wizji artystycznej. Tak naprawdę to nie. No nie mogę tego zrobić akurat. Ale mogę zmienić coś innego, na przykład to, że w grze są dwie kopie tej samej mapy. Zmodyfikowałem kilka skryptów, dodałem nowe warstwy dla kamer i teraz gra działa na jednej mapie. Po tym zabrałem się za implementację nowej czcionki. Tak samo pomyślałem, że mogę dodać trochę charakteru gierce przez edycję sposobu zmieniania kamery. Chodzi mi o to, że wcześniej snapowała się ona do danej rozdzielczości, ale od teraz przesuwa się pomiędzy wybranymi pozycjami. Na początku też uważałem, że lepiej to będzie zrobić za pomocą tego raw texture. Jednak zauważyłem, że ktoś wcześniej to zrobił przy użyciu wartości szerokości i wysokości kamery, to jest tam coś takiego, nie pamiętam nawet, więc uznałem, że pójdę z tym sposobem. I wiem, tak się nie powinno korzystać z funkcji math kropka lerp, ale i tak pod koniec snapuję się do odpowiedniej pozycji, więc no, jeśli chcecie mnie zjechać, to możecie to zrobić w komentarzach. Przerysowałem też model kefiru i stworzyłem z niego slider reprezentujący to, ile zostało go w butelce. Wspominając o tym, dodałem także otrzymywanie obrażeń. Pomyślałem, że trzeba zacząć dodawać jakiś poziom, to jesteśmy trochę późno już w developmencie, zostały tylko dwie osoby, dlatego też pobrałem paczkę z ProBuilderem, jakieś materiały i asety roślinności. No i zacząłem tworzyć. Taki jest efekt końcowy. Dodałem także proste menu główne, a grę nazwałem Super Kefir Bros. Pewnie wiecie dlaczego. Jako że miałem jeszcze trochę czasu, to zrobiłem taką super animację na początek gry, nie? W stylu komiksów i w ogóle. Wiem, wiem, wszyscy mi mówią, że rysuję jak Picasso. No i to tyle ode mnie. Jak chcecie, to możecie wbić na mój kanał na YouTubie, gdzie czasami wrzucę devloga z naszej gry Steel Deal, którą możecie też dodać do swojej listy życzeń na Steamie. Dzięki!
Cześć, jestem Sino cztery. Pracuję jako programista Unity od siedmiu lat, a najdłużej pracowałem przy grze Cooking Simulator. Prywatnie tworzę grę The Sunny Life, która jest połączeniem Simsów, Stardew Valley oraz prowadzenia własnego sklepu. Jest także dostępna na Steam. Pracę od kuchni można zobaczyć na moim kanale Sino four Games, na którym ostatnio dosyć często streamuję tworzenie nadchodzącego patcha. Po odpaleniu projektu pierwsze, co mnie zaskoczyło, to bardzo fajna animacja. Nie spodziewałem się jej na takim poziomie przy tak krótkim czasie tworzenia. Chapeau bas. Z uwagi, że byłem prawie na końcu kolejki, stwierdziłem, że skupię się na poprawkach. Zabrałem się za światła, wypaliłem je oraz zmieniłem lekko ustawienia, bo widziałem czarne cienie. Następnie zacząłem przerabiać materiały drogi, by wyglądały bliżej opcji rysunkowej, aby nie odcinały się tak od reszty mapy, która była low poly. Potem zająłem się ekranem końcowym, gdyż grze brakowało zakończenia. Po wszystkim za- zacząłem pracować nad zapełnieniem mapy. Dodałem pudełka, palety, lampy, billboardy, kamienie i kilka innych drobnych elementów grafiki. Tyle udało się dodać do naszej polskiej mleczarskiej wariacji Brothers A Tale of Two Sons. Pozostało tylko spakować projekt i wysłać do Kacpra.
Siemanko, to ja Dev Kacper, zobaczymy, co tutaj mamy i jak można sfinalizować rozgrywkę. Mam tylko nadzieję, że poprzedni devowie zrobili ciekawy projekt, a nie jakiś dziki pomysł. Czekaj, co? Dlaczego ja jestem kefirem i mam dwie kamery? Tylko nie to. Dobra, zajrzyjmy do kodu, może tutaj będzie trochę lepiej. O nie, dlaczego tutaj jest skrypt o nazwie Kefir Controller? Dobra, boję się, co będzie dalej. Dobra, mam tutaj standardowy kod i jakieś skalowanie. Ale chwila, mamy tutaj skalowanie gracza i kefiru osobno. A to gracz nie jest kefirem przypadkiem? Dobra, ja może coś rozumiem i nie wiem, co my tutaj skalujemy, ale szczerze chyba nie chcę wiedzieć. Zobaczmy, co jest dalej po prostu. O, widzę, że ktoś dał komentarz. Nie pytajcie, czemu to jest tu. <laughs> Dobra, więc nie pytam i chyba po tym jednym skrypcie mi wystarczy kodu. Dobra, muszę się skupić. Czyli musimy przejść mapę, rozwiązując zagadki. To jest w miarę proste, ale trochę średnio cienie wyglądają na mapie. Są takie jakby za ciemne i ogólnie motyw jest taki za ciemny, mam wrażenie. Więc poprawiłem trochę ustawienia tych cieni i dodałem trochę postprocesów i poprawiłem kolory. No i teraz wygląda to dużo lepiej graficznie. Ale po pierwszej rozgrywce uznałem, że jest gra trochę za krótka i końcówka jest za łatwa. Jako że czasu nie miałem jakoś super dużo, a ustawianie wszystkich kamer i nowych zagadek zajmie masę czasu, jeżeli miałbym robić kolejny poziom, to dodałem po prostu na koniec parkour po coraz cieńszych platformach, żeby faktycznie ta końcówka była dla dobrych graczy, a nie jakichś nubów. I teraz nawet jak przejdziemy jednym kefirem jakimś cudem, to trzeba przejść jeszcze drugim kefirem, więc pozdrawiam wszystkich, którzy będą chcieli spróbować. No i na koniec dodałem licznik czasu, tak żeby było można spróbować zespeedrunować grę.
No i myślę, że efekt końcowy wyszedł zarąbiście.
Fajną animację dał. I fajną muzykę w menu, która nie leci potem, nie wiem czemu, a mogłaby zostać, bo przyjemna, a tak to jakoś dziwnie cicho jest. To jest niesamowite, jak ta gra się rozwinęła i ta kamera jest dość ciekawa i tak samo asety, wszystkie tekstury są po prostu fajne. Umarłem wcześniej z dwadzieścia trzydzieści razy, dosłownie piętnaście minut próbowałem przejść to. To jest niemożliwe do przejścia, to psychopata to w ogóle dodał, te, te schodki takie dziwne. Ta postać w ogóle, ja idę do przodu, ona skręca. Ja mo- <laughs> Parkour Minecraft tak o robiłem, no. Ludzie. Dobra. <laughs> Poddaję się.
Dobra, dostałem gotowy build projektu. Sprawdźmy, jak wyszedł. W ogóle super nazwa, Super Kefir Bros. Wiecie, jak ciekawe, do czego nawiązuje. Hmm? Okej, to czas zacząć. Ale animacja. Jestem prawie pewny, że wiecie, jeżeli gra, gra miałaby budżet, to właśnie poszedłbym na tą animację. Jakby ona wyszła tak dobrze, że reszta gry już nie musi być dobra, wystarczy, że sama animacja jest taka, jaka jest. Okej, widzę, że dodali animację. Naprawdę fajnie, że teraz to się przemieszcza bardzo łagodnie. Ej, mogę wejść jednym kefirem na drugi? O kurde. Wiecie, w poprzedniej wersji, jak ja miałem ten projekt, nie mogłem tak zrobić, a tutaj można. <laughs> Można zrobić wieżę z kefirów. Ło? Ło? O. Ale wiecie, wiecie, jakby... To może tylko źle wyszło na nagraniu, ale ja tak naprawdę jestem świetny w platformery. E, skończyłem Celeste na sto procent albo ten. No. Nie, no ja wam, ja wam pokażę. Patrz, patrzcie na to. To jest po prostu skill, nie? Skill zdobyty przez lata, lata doświadczeń w platformerach. Okej, mam nadzieję, że jeszcze gdzieś zostają moje ruchome platformy. Ja wiem, że były niedokończone i były zbagowane, ale muszą się gdzieś pojawić. Muszą, mam nadzieję, że jeszcze je zobaczę. O, ta, ta sekcja wygląda bardzo zabawnie. Już czuję, że będę się dobrze bawić. Ale wiecie, to jest genialny moment na pokazanie wam mojego skilla nabytego przez lata doświadczeń. Patrzcie na to. I właśnie o tym mówiłem. Ej, czemu on idzie pod ukos, jak chce iść prosto? Coś tu się chyba zepsuło. I gdzie są moje ruchome platformy? <laughs> Okej, dobra, i e, co teraz? Jo, wygrałem! <laughs>
Dobra, a więc sprawdzimy sobie teraz tą gierkę. Mamy tutaj menu główne, Super Kefir Bros. Mamy dwa kefiry, wszystko się fajnie kręci, więc dajemy graj i zobaczymy, jak to chodzi. Taka scenka w ogóle jest fajna. Jestem ciekaw już później, jak będzie materiał tworzony, kto ją zrobił.
Że sobie tutaj jedziemy ciężarówką i wypadamy na drogę. Kurczę, ale to ładnie wygląda teraz z tymi cieniami i tak dalej. Dobra, tym musimy sobie tutaj to podstawić, drugim tam dalej. No tutaj ta pierwsza zagadka to jest ultra prosta, tak naprawdę. Chwila, moment, żeby ją zrobić. Dobra, teraz skok, to oczywiście też się udało. Bez żadnych problemów. Zielonym sobie polecimy od razu tam po ten zielony przycisk. Teraz tutaj czerwonym. Cyk. I tutaj będzie ten skok, który ciężko mi wychodzi. Nie, <laughs> za szybko skoczyłem. Dobra, jeszcze raz. Straciliśmy trochę H P. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego powtarzać. Więc teraz pełna skupka. Dobra, jesteśmy. Skakuję, rozpędzam się i wskakuję. Dobra, idealnie. Teraz zielonym tylko przejdę. Pyk. Dobra, jesteśmy. Teraz czerwonym. No i robimy to. To jest dosyć proste. Wystarczy tutaj biec. Skoczę na wszelki wypadek. Dobra, jesteśmy tu. Pyk. Pyk. O, w to wleciałem, dobra. <laughs> Mniejsza. Nie jest aż takie proste. Dobra, no i teraz mamy etap parkurowy. Zobaczymy, jak to się uda. Dobra, pierwszy udany. One się robią coraz węższe. No właśnie. To nie jest takie proste. Dobra, po wielu próbach przegrałem, <laughs> ale musicie mi uwierzyć na słowo, że da się to przejść. Tylko jest to ekstremalnie trudne. Mi się nie udało i nie mam chyba cierpliwości do tego. Ale dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się bardzo materiał podobał. Do następnego. Cześć!